Siemaneczko, jest dzisiaj ze mną Kemeczi Y F L, czyli nie kto inny jak Kuba Panońko. Siemaneczko, e, powiedz, e, Kemeczi, czy chciałbyś coś powiedzieć do naszych widzów, do ludzi, którzy będą tego słuchać?
No cześć, nazywam się Kuba, na co dzień jestem kibicem Borussii Dortmund, również gram w ekipie Byczków K N A, widzę O G L pięć versus pięć, no i co, no jestem gotowy do, do pytań, do odpowiadania i zobaczymy, nie? Co wyjdzie.
Tak jest, już, e, duży plus ode mnie, jeżeli chodzi o Borussię Dortmund. Ja też zagorzałym fanem jestem od, e, kilkunastu, jak już nie kilkudziesięciu, bo już chyba ponad dwadzieścia lat, e, także, także akurat, e, tutaj, e, masz duży plus u mnie. No ale dobra, przejdźmy już, e, w takim razie do pytań. E, Pierwsze pytanie, Cristiano Ronaldo czy Messi?
Ronaldo.
Wylew sezonu czy gol sezonu?
Wylew sezonu.
Turniej LAN czy turniej online?
Mm, Lan.
Styl czy wynik?
Jeszcze raz, jak możesz powtórzyć?
Styl czy wynik?
Wynik.
Wynik, ok. Sunday League czy Pro League?
Yy, Sunday League.
Ok. Ofensywa czy defensywa?
Ofensywa.
Esport czy prawdziwa piłka?
Prawdziwa piłka.
Twitch czy YouTube?
YouTube.
Kanał sportowy czy kanał Zero?
Mm, kanał sportowy.
Ultimate Team czy mecz z ziomeczkiem?
Ultimate Team.
Zwycięstwo czy dobra zabawa?
Eee, zwycięstwo. Jasne, że zwycięstwo.
Komentatorzy z E A F C czy komentatorzy z O G L?
Nie no, oczywiście, że komentatorzy są.
<laughs> Tak jest. Piłka kiedyś czy piłka teraz?
Piłka kiedyś.
Streamerzy czy profesjonalni gracze?
Eee, profesjonalni gracze.
Mistrzostwa w Ultimate Team czy O G League jeden na jeden?
Eee, O G League jeden na jeden.
I teraz ostatnie pytanie, bonusowe specjalnie dla Ciebie. Czy byczki K N A zdobędą mistrzostwo ligi pięć na pięć?
No, nie ma innej opcji. Walczymy o wszystko, dajemy z siebie wszystko i nie zakładamy innego scenariusza.
To mi się podoba. Wielkie dzięki, Kuba, za ten, e, krótki wywiad. E, powiedz, czy na koniec jeszcze chciałbyś, e, coś przekazać, coś powiedzieć od siebie?
Przede wszystkim no, chciałem pozdrowić moich ziomków z drużyny, wszystkich wyłącznie, łącznie ze wspaniałym prezesem panem Mateuszem. No co, no pozdrawiam moją dziewczynę Patrycję, bo pewnie będzie to oglądała. No i co, i życzę powodzenia każdemu w lidze, niech wygra, niech wygra lepszy. I co mogę od siebie dodać? No tyle, nie? <laughs> Będziemy grali, no będziemy się dobrze bawić.
I tyle. Ja też w takim razie dokładam się do pozdrowień i zapraszam do następnych wywiadów. Siemaneczko, z wami był oczywiście El Komentarista i w tym wypadku kemecziYFL. Siemanko.
Siemano.